Witam serdecznie wszystkie osoby z liczbą wibracyjną pięć. Moi kochani, dla Was czytanie na nowy numerologiczny rok dwa tysiące dwudziesty piąty, który zaczyna się drugiego października. Moi kochani, rok numerologiczny dwa tysiące dwudziesty piąty jest to rok dziewiąty. I o tym, jaki to rok i co przyniesie poszczególnym wibracjom, jak o tym mówi numerologia, macie filmik dla wszystkich wibracji w playliście dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Zachęcam, zapraszam na moim kanale, czyli kanał YouTube Wiedmiła Renata Gebo. Także tutaj macie to poszczególne czytania. Teraz my będziemy mówić bardziej tarotowo, ale też i numerologicznie, czyli na ten rok numerologiczny. Witam Was wszystkich serdecznie i zachęcam do uczestniczenia w czacie. A wiem, że jest to niespodziewane czytanie, więc może Was po prostu nie być. Więc moi kochani, tak. Czyli dwa tysiące dwudziesty piąty jest dziewiątką, Wy jesteście piątką. dziewięć plus pięć to jest czternaście. czternaście, tak? A karta w tarocie czternasta to nic innego. Przepraszam chwilkę. O, zacięłam się. Nie pamiętam, jaka jest czternastka. A zaraz sprawdzimy, tak? Tarot czternaście, bo piętnaście to diabeł, to pamiętam, a czternaście wyleciało mi z głowy. I taka niby ze mnie numerolożka, co? Taka ze mnie tarocistka. No, umiarkowanie. Dlatego mi wyleciało z głowy, dobrze. Zawsze mam problem z umiarkowaniem. Moi kochani, więc umiarkowanie, czyli tak w miarę spokojny rok. Ale my skrócamy do liczby od jeden do dziewięciu i nas interesuje właśnie pięć, ponieważ wy, piątko, wchodzicie w piątkę, a w piątce macie kapłana. A kapłan to nic innego jak rozwój duchowy, to przede wszystkim, to też nauczanie o boskości, o religii, o energetyce, odkrywanie rzeczy duchowych, że świat nie tylko zbudowany jest z materializmu, z pieniędzy, z uczuć, z miłości, ale też od przeżyć duchowych wewnętrznych. To otwieranie przestrzeni serca, to poznawanie swojego wewnętrznego ja.
To rok, w którym właściwie dochodzi już do stabilizacji jakiejś, do spokoju. Wiem, czego chcę w tym roku i chcę tego spokoju. Chcę poznawania nowych ścieżek rozwojowych, życiowych, nowych jakichś sytuacji i też na zasadzie ja chcę korzystać z życia i dajcie wy mi już wszyscy święty spokój. Do tej pory lata od jeden do trzech były takim intensywnym działaniem, czwarty rok był takim ugruntowaniem, a teraz ten piąty jest chęć korzystania. Korzystania dla siebie, korzystania z zasobów, korzystania z nowych możliwości rozwoju. Tak? Tak to wygląda. Ale co dalej? No to to jest tak numerologiczna ta karta, jeszcze będziemy wyciągać tarotowo. Jaka energetyka Wam będzie, że tak powiem, sprzyjała? Macie kartę rozkoszy. I to właśnie to korzystanie z tego życia. Rozkosz. Rozkosz cielesna, rozkosz dla podniebienia, rozkosz dla ciała, na przykład jakieś masaże, to rozkoszowanie się nowymi tematami, poczucie tej jedności z całym wszechświatem. To rok szukania nowych smaków życiowych. A jakie dla Was się portal otwiera? Jaki? Jest to obudź się. Portal pobudki, czyli poznaj siebie, obudź się, przebudź się, wyjdź z Matrixa. To właśnie jest dla Ciebie. Być może gdzieś już byłeś przebudzony, obudzony, ale po drodze realia życia codziennego znowu cię gdzieś tu rzuciły do tego świata materialnego. Tymczasem tu krzyczy portal: gotowy jestem, wejdź we mnie, przebudź się na nowo, poznaj nowe możliwości, idź w dalszy rozwój. A co tarot dla Was chce powiedzieć na nowy numerologiczny rok, czyli aura Waszego roku? Aura Waszego roku. Ogólne przesłanie na ten rok. Co odchodzi, co przychodzi, co Was zaskoczy, co w uczuciach, co w relacjach, co w finansach, Co w pracy? Ogólnie zdrowie. Twoje możliwości na ten rok i Twój rozwój duchowy oraz rada. Przepiękny rok Wam się szykuje, drogie piąteczki. Ogólna aura roku to jest karta pustelnika. Pustelnika, czyli poznawania siebie, tego, co potrzebuje, ale też to takie bycie samotnym w tłumie. I powiecie, gdzie, czego ona się tu cieszy, jaki to fajny rok, skoro bycie samotnym. Ale to jest odizolowanie się od y, ludzi, którzy żyją pieniędzmi, zabawami, imprezami. To jest poszukiwanie nowej drogi, nowych ludzi, nowych możliwości, poznawania siebie, tego, co potrafię, co chcę. To jest wyciszenie się, kontakt z naturą. To jest odkrywanie, odkrywanie siebie, nowej drogi, odkrywanie tego, co będzie mi dobrze służyć. Ogólne przesłanie na ten rok, masz dziesiątkę denarów. Ogólne przesłanie jest takie, że dużo zyskasz w ciągu tego roku. Nie tylko finansowo, ale też i wewnętrznie. I poznasz, że pieniądze same w sobie jako takie nie są aż tak ważne, ale to też yy, poczucie, że na wszystko, czego bym nie chciał, mi wystarczy. Oczywiście, jak będziesz miać, mieć chęć, nie wiem, zbudowania zamku w chmurach, no to niekoniecznie może ci wystarczyć, ale przy tej aurze i tej energetyce raczej zamku w chmurach chcieć nie będziesz. To też pokazanie, że jesteś scalony z rodziną, to coś będzie do ciebie przybywać. I tak jakbyś przez te wszystkie lata coś wysyłał, coś pomagał, to teraz wraca do ciebie. Wraca do ciebie z dużym zyskiem właśnie w tym roku. Co odchodzi? Odchodzi troska o finanse. Tak? Odchodzi takie jakby myślenie, czy mi starczy, czy wystarczy, czy dam radę, czy, czy pociągnę to dalej, tak? To odchodzi z waszego życia. A co przychodzi? Masz kartę maga. Nowe możliwości, nowe szanse, nowe pomysły, kreacja, kreowanie, zdobywanie, posiadanie. Ale to ty musisz kreować, także uważaj, co mówisz, co myślisz, żeby przyciągnąć te pozytywne rzeczy, a nie negatywne.
Co ciebie zaskoczy? Moc, to, że masz siłę, że możesz, że potrafisz, że dajesz radę, że jesteś samowystarczalny i że masz oparcie wśród innych i że dajesz sobie z wszystkim radę. Co w uczuciach? Masz kartę buł, szóstki buław, zwycięstwo, więc jeśli chciałeś się kogoś pozbyć ze swojego życia, to się pozbędziesz. Jeśli chciałeś sobie kogoś poznać, to poznasz i to na długo. A w stałych związkach, tam gdzie dobrze, gdzie nie chcieliśmy odejść, a gdzie chcieliśmy, no to i odejdziemy, ale gdzie nie chcieliśmy, to tutaj na nowo jakby coś zaczyna się budować, są świetne nowe relacje, poczucie spełnienia, oparcia, wsparcia. Co w relacjach z innymi ludźmi? Dużo. Macie asa buław, więc dużo wyjazdów, dużo poznawania nowych ludzi i to takich, którzy nadają na tej samej fali co wy. Być może otwarcie nowych grup dyskusyjnych, poznanie kogoś ciekawego, ruch, ruch, dużo rozmów, pokazywania, działania z otoczeniem. Co w finansach? Dużo pracy. Dużo pracy, ale będą z tego zyski, czyli bez pracy nie ma kołaczy, takie przysłowie było. Więc dużo pracy, ale dzięki temu też i zyski finansowe. Co natomiast w pracy? Mamy kartę kapłanki. Nowe możliwości, jakieś dodatkowe zajęcia mogą Wam wyskoczyć, które no, przed połową możecie na przykład zataić. Pan dostanie, nie wiem, zlecenie na naprawienie kranu sąsiadce, dostanie trochę kasy i zatai przed żoną, na przykład. To są takie, ale też tutaj praca z ezoteryką, tak? Praca z energiami dla niektórych. I takie poczucie, że, że mi wychodzi, że się da, tak? Mogą być też zagraniczne oferty pracy. Ogólny stan zdrowia bardzo dobry. Macie tutaj króla pucharów, więc zadowolenie, dobry stan, dobre poczucie. Jedynie tutaj coś z gospodarką wodną, bierzcie coś na opuchliznę, tak? Możecie mieć tendencję do z przepracowania, z pogody, właśnie tendencję do puchnięcia rąk i nóg.
Twoje możliwości wielkie. Masz kartę głupca, więc tak naprawdę głupiec idzie do przodu radośnie, tak jak ta tutaj dziewczyna, tak? Idzie do przodu radośnie, nie widzi przeszkód, więc twoje nowe możliwości śmiało prę do przodu ku temu, co sobie wymarzyłem, wymarzyłam, co chciałem i co mogę zrobić. I tak samo ty lecisz na łeb, na szyję po te nowe, bo jest to dla ciebie otwarte i śmiało rób to, tak? Dla rozwoju duchowego mamy pazia mieczy, więc tutaj trzeba będzie się dokształcić, doszkolić, może przeczytać jakąś książkę, może przejść jakieś kursy, tak? Posłuchać czegoś nowego, co da ci taki bodziec do dalszego rozwoju duchowego. A rada dla ciebie, masz kartę kochanków, więc podążaj za głosem serca, za uczuciami, zwróć uwagę, żeby to tobie było dobrze. I jeśli poznasz kogoś, śmiało ruszaj w ten związek. Nie bój się, że znowu ktoś cię gdzieś skrzywdzi. To jest czas dla ciebie poznawania, smakowania życia. Tyle jeśli chodzi o nasze czytanie tarotowe. A teraz do wyboru dodatkowe czytania. jeden, dwa, trzy, cztery. Przyjrzyjcie się, wybierzcie. I dla tych, którzy wybrali jeden, dodatkowe czytania mamy z Kronik Akaszy i Anielskie. Dla tych, co wybrali jeden. Przesłanie anielskie dla Was. Siła. Masz siłę, masz moc do działania. Uwierz w siebie. <coughs> Przepraszam. Prawda? Z Akaszy masz fobię. Ponownie skieruj twoją duszę ku jej boskiemu przeznaczeniu. Gdzieś się odsunęłaś, odsunęłaś i Akasza prosi, wracaj, wracaj, podążaj ku czemuś nowemu, temu, co miałeś robić, a nie wbiłeś se do głowy coś tam, że jest tak i już. To są twoje fobie, fanaberie. Wracaj na właściwą ścieżkę. Dla tych, co wybrali dwa, Akasza, jesteś wystarczająco dobry, jesteś dobry i doskonały, będąc takim, jakim jesteś teraz. Wystarczy w to uwierzyć. Nie zmieniaj siebie. I anioły? Wycofanie. Wycofaj się, poznaj siebie, przepracuj siebie, posłuchaj swojego wewnętrznego ja. Dla tych, co wybrali trzy, Akasza. Nigdy nie jesteś sam. Zaufaj połączeniu z twoimi duchowymi przewodnikami i z jedyną prawdziwą miłością. Tu chyba nic dodać nie trzeba. I anioły. Nauka to jest pora, żeby uczyć się. Uczyć się nowego, poznawania siebie, świata, ludzi, swoich możliwości. Witaj, Madziu, jesteś piąteczką. Akasza dla czwóreczki. Akasza dla czwóreczki. Przemoc. Uuu. Własną pomysłu, pomy, pomyślność uczyń twoim najwyższym priorytetem. Masz kartę przemocy. <laughs> Chodzi o to, żeby nie poddawać się przemocy. Nie robić czegoś pod cudze dyktando. Pamiętaj, że ty jesteś dla siebie najważniejszą osobą i najwyższym priorytetem. A aniołki to przyjaźń. Więc postaw na przyjaciół, na przyjaźń. Pamiętaj, otaczają ciebie przyjaciele. Madziu, tutaj sobie swoje, swoją datę urodzenia, czyli po kolei dzień, miesiąc i, i rok i sprowadź do liczby pierwszej, to ci wyjdzie, czym jesteś, tak? Czy jedynką, dwójką, trójką, czwórką, piątką, szóstką, siódemką, ósemką czy dziewiątką. A miło mi, że chciałaś się ze mną przywitać. Więc dla ciebie rada na ten rok, Madziu, jak już jesteś, niezależnie jakim jesteś numerkiem. Rada dla ciebie na ten rok. Nie bierz za dużo na swoje barki. Nie przejmuj się tym, co mówią inni, tak? Bo dużo może ciosów na ciebie spadać. Otrzep się, otrząśnij się, powiedz, to nie moje. Ja tego nie przyjmuję, ja tego nie chcę, ale nie używamy nie, więc zwracam tobie. Po prostu, tak? Uwierz w siebie i swoje możliwości i nie słuchaj tego, co inni klepią językiem. Dobrze. Dziękuję ślicznie i zapraszam na inne filmy.